Ja pierdolę. Dwa kile. A straciłem dużo minionów, ale zjebałem tutaj. Serio zjebałem. Ale nie wiem, wydaje mi się, że robię dużo dobrej roboty, ale i tak ta gra... Nie, nie wygląda. Dżungler do tyłu, boty do tyłu. Midlane też minimalnie, ale nie jakoś... No, powiem tak, muszę tu kurwa wynieść gierkę, bo... Kiepsko wygląda. Połowa creepów Tristana. Połowa creepów.